Panel sterowanie oferuje szybki dostęp do opcji związanych z zaznaczonymi obiektami. Jest on domyślnie zadokowany w górnej części obszaru roboczego. Panel ten wyświetla różne opcje w zależności od tego, jaki obiekt lub narzędzie zostało właśnie zaznaczone. Na przykład, jeśli wybierzemy obiekt tekstowy, to wyświetlają się funkcje przeznaczone do formatowania tekstu. Możesz zmienić czcionkę, możesz oczywiście jej wielkość zmienić, jak również kolor tego tekstu, czy ma mieć obrys, czy nie. I oczywiście grubość obrysu. Te wszystkie funkcje wtedy są tutaj dostępne na tym panelu sterowanie. Jeśli będzie to wybrany obiekt graficzny, wówczas będą to kontrolki do sterowania zmianami koloru i położenia oraz wymiarów tego obiektu. Czyli można by powiedzieć, że pasek, panel sterowania wyświetla to, co najbardziej potrzebujesz w danym momencie. Jest to bardzo dobre i wygodne rozwiązanie. Gdy masz wybrane narzędzie Select Tool, czyli zaznaczanie, wówczas dodatkowo na pasku, na panelu sterowanie są dostępne dwa przyciski. Pierwszy z nich to ustawienia dokumentu, gdzie masz bardzo szybki dostęp. Oczywiście możesz to również wybrać tutaj z menu, tylko tutaj ten dostęp jest łatwiejszy. Oraz do preferencji programu, gdzie możesz zmieniać różne ustawienia. Jeśli tekst w palecie sterowanie jest podkreślony i taki w kolorze, w kolorze pomarańczowym, to oznacza, że kliknięcie na tym tekście wyświetla panel powiązany z tym właśnie oknem dialogowym. Może zademonstruję to. Na przykład przeźroczystość. Otwiera nam się paleta przeźroczystości. Lepiej to będzie widać, jak będzie zaznaczony obiekt. O. Możemy teraz regulować stąd przeźroczystością tego obiektu. Odkliknięcie w dowolnym innym miejscu zamyka od razu ten panel lub kliknięcie ponownie na tym napisie podkreślonym. To też jest bardzo wygodne rozwiązanie. Tak samo tutaj na przykład kontrolka obrysu, stroke. Otwiera nam się panel i możemy go łatwo zamknąć. Oczywiście ten sam panel znajduje się w głównym, w głównych panelach roboczych i to znajduje się tutaj.
Przy czym wiadomo, że te panele możesz mieć albo otwarte, albo zamknięte, no, w zależności od sytuacji. A tutaj zawsze jest bardzo szybki dostęp do tych opcji. Ym, oczywiście ten pasek, mm, sterowanie, można też modyfikować. Co mianowicie można tu zrobić? Możemy włączyć lub wyłączyć poszczególne kontrolki na tym pasku. Pokażę Ci to. Na przykład, jeśli masz zaznaczony tekst i tutaj jest na przykład funkcja sterowania ustawieniem, paragraf. Możesz tą funkcję, tą kontrolkę, paragraf wyłączyć i ona po prostu stąd znika. Tu w menu tego panelu, jak widzisz, są wszystkie możliwe opcje i możesz je włączać albo wyłączać, w zależności od tego, jak Ci jest wygodniej. No, myślę, że, myślę, że warto mieć jednak wszystkie te opcje włączone. Jest jeszcze jedna rzecz, którą można zmodyfikować, a mianowicie, jeśli chcielibyśmy mieć ten pasek jednak na dole, a nie na górze, to z tego menu wybieramy tą opcję, czyli dokowanie na dole programu. I proszę bardzo, panel sterowanie wskoczył nam tutaj na sam dół. Być może ktoś woli właśnie takie ustawienie, wtedy jest taka możliwość. Osobiście preferuję jednak to ustawienie na górze, choćby z tego względu, że jest tu blisko do głównego menu programu i nie musimy tak skakać między górą a dołem. Ale to oczywiście jest kwestia przyzwyczajenia. Sam podczas dalszych lekcji stwierdzisz, czy odpowiada Ci to górne ustawienie, czy może wolisz mieć ten pasek na dole. Ok, to wszystko na temat panelu sterowanie. Zapraszam Cię do, do kolejnej lekcji.